Zmieniło się istotnie chociażby z tego względu, że podjęliśmy decyzję w ciągu półtora tygodnia, że cała firma będzie pracowała zdalnie. Akurat byliśmy w tej takiej dobrej sytuacji, bo kilka lat temu podjęliśmy decyzję, że już nie korzystamy ze stacjonarnych komputerów, a tylko i wyłącznie z laptopów i każdy ma swój ekran, więc w zasadzie byliśmy przygotowani na to, żeby pracownik dostał laptop, dostał odpowiednie wyposażenie, które jest niezbędne do laptopa, jak i również ekran. Później okazało się, że też często były potrzebne krzesła, więc tak można było też również zabrać krzesła. Kolejnym takim elementem, który istotnie wpłynął właśnie na zmiany, które są spowodowane COVID-em, to to, że relatywnie szybko musieliśmy się przestawić na online'ową współpracę. Pracę zdalną, online'ową przy wykorzystaniu różnych urządzeń, czy Teamsów, czy Skype'a, czy ewentualnie Zooma. W zasadzie większość z nich przez wiele lat funkcjonowała, tylko my po prostu z nich nie korzystaliśmy. A teraz był przyspieszony tak naprawdę proces przyswajania sobie tych różnych tak naprawdę rozwiązań, które były, bo wiadomo, że na przykład w instytucjach finansowych bardziej kładziemy nacisk na to, na bezpieczeństwo. Na przykład w jakichś edukacyjnych częściej korzystają z innych, prostszych rozwiązań, bo nie ma takiej konieczności, więc my musimy też pamiętać, że jako instytucja finansowa mamy odpowiedzialność za to, żeby wszystkie procesy były transparentne, ale przede wszystkim odpowiednio bezpiecznie zaopiekowane.
Wiosenny lockdown dla większości pracodawców był szokiem, sytuacją zaskoczenia. Kiedy analizujemy sytuację 6 miesięcy wstecz, wydaje się, że większość firm dosyć dobrze poradziła sobie z transformacją z pracy stacjonarnej na pracę zdalną. Zostały wdrożone procedury dosyć szybko. Większość firm, nawet tych, które nie miały w standardzie takiej formy pracy, przyniosły pracowników umożliwiły im pracę właśnie z domu. Więc mogłoby się wydawać, że tak naprawdę jesteśmy na to przygotowani i zarówno pracodawcy, jak i pracownicy dobrze sobie radzą z tą sytuacją. Zwłaszcza że nadal mamy oczekiwanie pracowników, że nawet już po okresie pandemii taka forma pracy będzie dla nich nadal dostępna. Rząd pracuje nad sformalizowaniem metody świadczenia pracy zdalnej w ramach kodeksu pracy, więc wydaje się, że na stałe już zagości ten model w naszych organizacjach. Natomiast to, nad czym warto się zastanowić, to to, że praca zdalna wpływa także, ciągnie za sobą konsekwencje także w wielu innych aspektach. Wpływa na kulturę organizacyjną, Na model zarządzania, na stawianie celów, na rozliczanie z tych celów, a także na oczekiwania w stosunku do menadżerów, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób mają zarządzać zespołami rozproszonymi. Także myślę, że w tym obszarze zarówno pracodawcy, jak i pracownicy jeszcze mamy wszyscy wiele do nauczenia się i będziemy się tego uczyć przez następne miesiące, a być może także i lata.
No, rekrutacja to była pewnego rodzaju wyzwaniem. Akurat my w trakcie właśnie pandemii byliśmy na takich dwóch etapach. Z jednej strony byliśmy po pierwszych rozmowach rekrutacyjnych, już wiedzieliśmy, kogo chcemy zatrudnić, tylko czekaliśmy na to, żeby mogli do nas pracownicy przyjść, bo czasami niektórzy mieli miesięczny albo trzymiesięczny okres wypowiedzenia. Ale też jednocześnie w trakcie pandemii rozpoczynaliśmy tak naprawdę rekrutację, czyli od całego procesu, gdzie musieliśmy przygotować odpowiednie ogłoszenie, zawiesić to ogłoszenie, później też tak zrealizować nasze procesy, żebyśmy na bieżąco monitorowali to, co się dzieje właśnie w całym procesie rekrutacyjnym. No i takim pierwszym wyzwaniem to było, jak się spotykać, czy online'owo, czy jednak mimo wszystko przy zachowaniu odpowiedniej odległości zapraszamy do organizacji. Ale z racji tego, że podjęliśmy decyzję, że 100% zespołu jest praca zdalna, więc również ten onboarding był zdalny. No, jest to pewnego rodzaju utrudnienie, bo zupełnie inaczej rozmawia się, kiedy tak naprawdę siedzimy razem przy jednym stole i też chociażby obserwujemy mimikę, jak na pytania są jak odpowiedzi. No tutaj jednak mimo wszystko też chociażby trudność jest, że nie zawsze są dobre łącza, więc czasami trzeba dłużej poczekać na odpowiedź. Ale ze wszystkim sobie daliśmy radę. Rzeczywiście tutaj od strony rekrutacyjnej to dobrze przygotowaliśmy cały proces i mogę powiedzieć, że to jest sukcesem, no ale kolejne wyzwanie tak naprawdę, które było, to jest kwestia, że przychodzą osoby do firmy już zrekrutowane, no i jak mają się zapoznać z całą organizacją. No w zasadzie to jest niemożliwe, no bo wszyscy pracownicy są zdalnie. No owszem, potencjalnie istnieje możliwość zobaczenia, jak wygląda biuro w momencie, kiedy przychodzimy, ale no tutaj w tej sytuacji tego nie było. Postanowiliśmy tak naprawdę przygotować odpowiednie dokumenty, które były właśnie jako procedury, też jakby informacje, z kim się mogą skontaktować, żeby dowiedzieć się właśnie o konkretne procesy, czy też ewentualnie informacje, które są najnormalniej w świecie codziennie niezbędne do naszej codziennej pracy. W trochę późniejszym okresie, szczególnie już po całej rekrutacji, po tym pierwszym lockdownie, gdzie mogliśmy wrócić do biura, postanowiliśmy, że no jednak mimo wszystko musimy całej organizacji przedstawić jeszcze dodatkowo osoby, więc oczywiście to było łatwiej, bo można było zrobić tak naprawdę przejść przez całe biuro, spotkać się z niektórymi osobami i porozmawiać. A w momencie, kiedy nie było takiej opcji, no to poprosiliśmy też o możliwość zrobienia tak zwanej wizytówki dla każdego pracownika, gdzie było zdjęcie i krótka notka Demograficzna, czym się zajmują i od kiedy pracują i ewentualnie jak można się z nim skontaktować. W czasie pandemii tak naprawdę doceniamy przede wszystkim wszystkie rozwiązania, które dają nam poczucie bezpieczeństwa. Jednym z takich rozwiązań jest oczywiście informacja dla wszystkich pracowników, że na przykład możliwe są do zrealizowania testy właśnie chociażby w pracy, że nie trzeba jechać bezpośrednio do danego punktu. To są jedne z takich rozwiązań, ale tak jak już wcześniej mówiłam, też niezmiernie istotne jest, żeby umożliwić im wygodną pracę albo ewentualnie chociażby też być bardziej wyrozumiałym w sytuacji, kiedy dana osoba jest na pracy zdalnej, ale w tym danym czasie musi na przykład zająć się dziećmi, no bo pamiętajmy, że oprócz tego, że my jako dorośli pracujemy, no to też jest wiele osób ze względu na to, że szkoły nie funkcjonowały, rodzice musieli się zajmować dziećmi. I tutaj niezmiernie istotne było, żeby zostawić też tą przestrzeń na to, żeby mogli wykonać swoje obowiązki, które są niezbędne w takiej sytuacji. To jest jedno z takich rozwiązań. Również też staraliśmy się angażować naszych pracowników, żeby nie tylko i wyłącznie była praca i myślenie o COVID-zie. No i między innymi właśnie jedną z takich akcji była możliwość do właśnie przyjeżdżania do pracy rowerem lub ewentualnie biegania i w ten sposób zbieraliśmy punkty na cele charytatywne. Więc nie tylko i wyłącznie myślimy o benefitach takich stricte finansowych, ale też jeszcze innych bardziej społecznych.
W Chinach kryzys określa się dwoma znakami: zagrożenie i szansa. Myślę, że przedsiębiorcy powinni pamiętać o tym, że w każdej sytuacji kryzysowej, a niewątpliwie takim największym kryzysem, z którym każda firma się obecnie spotyka, jest pandemia, to właśnie z jednej strony te zagrożenia, które są wokół nas i które wkraczają do naszej firmy, ale także musimy dostrzec te szanse, które przed nami właśnie taka sytuacja stwarza. Czyli powinniśmy w taki sposób dostosować, sformatować nasze biznesy, żeby działać właśnie w tej nowej rzeczywistości. Przed lockdownem czytałem bardzo dużo propozycji od największych firm doradczych, które proponowały przedsiębiorcom oczywiście obcinanie kosztów, ale takich kosztów za wszelką cenę. Moją receptą nie jest za wszelką cenę obcinanie wszelkich kosztów czy wstrzymywanie płatności do tych, którzy delikatnie mówiąc mogą poczekać, bo w takiej sytuacji nikt nie może poczekać. Jeśli komuś nie zapłacimy, ten ktoś wpadnie w jakieś kłopoty, nie zapłaci swoim pracownikom i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno nie polecam takiego działania. Za to polecam wykorzystać ten czas na to, żeby przygotować się do sytuacji, kiedy wszystko wróci do normy. Czyli kiedy mamy wolne ręce do pracy, możemy na przykład idealnie posprzątać, zmienić wystrój na przykład naszych restauracji, albo można także sformatować te biznesy też w taki sposób, żeby odpowiadać jeszcze lepiej na nowe potrzeby rynku. Czyli mamy osoby przebywające na kwarantannie, które także znowu potrzebują jakiegoś wsparcia, czy w robieniu zakupów, czy w dostarczaniu produktów żywnościowych do domu. To także może być pomysł na to, żeby sobie w takiej sytuacji poradzić. Inne branże, chociażby eventowe, także pokazują, że potrafią przenosić eventy do internetu. Oczywiście to nie jest to samo, co spotkanie w cztery oczy czy w większym gronie. Natomiast jest to znowu pomysł na to, żeby w jakiś sposób przetrwać i odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości.
Programy motywacyjne co do zasady to są programy mające na celu zachęcenie pracowników do włożenia większego wysiłku w realizowane zadania, do podniesienia ich zaangażowania. Obecna sytuacja, w której mamy bardzo duży poziom niepokoju, lęku, stresu, obawy o zdrowie, o pracę, powoduje, że tego typu programy przestają być adekwatne w takiej formie, w jakiej były wdrażane wcześniej. Z badań, które Hays prowadził we wrześniu tego roku, wynika, że prawie 1/3 pracowników zadeklarowała, że ich zdrowie psychiczne doznało uszczerbku w ostatnim okresie. 1/3 z nich przyznała, że nie otrzymała żadnej pomocy ze strony pracodawcy. Polska wypada dosyć blado na tle innych krajów, gdzie te wyniki oscylowały wokół 60%. Oznacza to, że systemy wsparcia pracowników w tym obszarze, czy w ogóle zajmowanie się zdrowiem psychicznym pracowników jest jeszcze na bardzo wczesnym etapie i nie jest standardem, który obowiązuje we wszystkich firmach. Są oczywiście organizacje, które jeszcze przed pandemią miały wdrożone tego typu programy, natomiast takie firmy to są raczej wyjątki. Obecnie wiele organizacji próbuje wdrożyć programy wsparciowe w różnym zakresie, natomiast podchodząc do nich holistycznie, czyli rozwijając kompetencje pracowników, takie uniwersalne kompetencje jak radzenie sobie ze stresem, dbając i zachęcając do wysiłku fizycznego, zachęcając do dbania o równowagę poprzez promowanie zajęć z jogi, spotkania z ze specjalistami w obszarze mindfulness czy medytacji, po bardzo konkretne techniczne rozwiązania, czyli udostępnienie pracownikom teleporad psychologicznych, zarówno w takiej formie stałej, ciągłej, czyli kontaktu z psychologami, z psychiatrą, bądź też w sytuacjach kryzysowych, interwencyjnych. Także myślę sobie, że na ten moment programy motywacyjne transformujemy trochę bardziej w kierunku programów wsparciowych. Przed pracownikami wyzwania, które stoją, są to wyzwania, które nie są dla nas zaskakujące. W wakacje Hays prowadził badania razem z Uniwersytetem SWPS oraz Carrot Spot, z których wynika, że główne wyzwania pracowników to jest mierzenie się z łączeniem pracy z domu z życiem prywatnym, to jest brak bezpośredniego kontaktu ze współpracownikami. To jest także takie ciągłe poczucie bycia w pracy oraz poczucie rozproszenia. Wyniki te nie są zaskakujące, natomiast dosyć te wyzwania to jest coś, z czym menadżerowie muszą pomóc pracownikom sobie poradzić. Natomiast nie możemy zapominać, że także menadżerowie mają bardzo podobne, jeżeli nie identyczne trudności. I wydaje mi się, że tutaj jest niezwykle istotne, aby pracodawcy nie zapominali o tej szczególnej grupie pracowników, jakimi są menadżerowie, ponieważ to oni, ich zadaniem jest na ten moment wspierać pracowników w ich pracy codziennej. Dodatkowo powinni być dużo bardziej uważni na potencjalne właśnie symptomy obniżonego nastroju czy kondycji psychicznej. Powinni mieć także być bardziej empatyczni, mieć wyjątkowo rozwinięte kompetencje komunikacyjne, aby rozmawiając z pracownikami zachęcić ich do otwartej, szczerej rozmowy, jasno stawiać cele, ale także je egzekwować, szukać rozwiązań na rynku, nowych rozwiązań, podejścia biznesowego, ponieważ rynek jest niezwykle trudny. Menadżerowie muszą dodatkowo mierzyć się z presją ze strony swoich przełożonych, ze swoimi lękami i obawami, także to jest naprawdę dużo jak na jedną rolę. I niezwykle ważne jest to, aby myśląc o pracownikach i ich wyzwaniach, nie zapominać o menadżerach i pomagać im rozwijać te kompetencje, które pomogą im zmierzyć się z nowymi wyzwaniami, jakie przed nimi stoją.
Wiele firm doradczych proponuje firmom, żeby cięły koszty za wszelką cenę. Dla wielu przedsiębiorców takim sposobem na cięcie kosztów jest pozbywanie się talentów, bo zazwyczaj największe talenty najwięcej kosztują takich przedsiębiorców. Natomiast to stwarza taką możliwość, że te talenty przechodzą do konkurencji tychże firm z wiedzą, z doświadczeniem i w ten sposób mogą zagrozić swoim byłym pracodawcom. Dlatego zachęcałbym jednak firmy do tego, żeby cały czas inwestowały w te talenty, żeby przygotować się lepiej do konkurowania w nowej rzeczywistości, to z jednej strony, ale z drugiej strony, żeby zabezpieczyć się przed przenoszeniem naszego know-how do konkurencji.
Mnie się wydawało tak naprawdę, że w czasie pandemii to będzie relatywnie mało zmian pracy, że pracownicy niechętnie będą chcieli zmieniać pracę, chociażby no właśnie, że przychodząc do nowego pracodawcy, no to zawsze się jest trochę na innym poziomie i też wiele znaków zapytania jest. Ale patrząc na raporty, które są, jednak mimo wszystko dosyć aktywnie pracownicy zmieniali w tym czasie swoje miejsca pracy, więc myślę, że tutaj pewnie rynek był trochę zwolniony, ale nie zupełnie, że stanął w miejscu. To też dobrze o tym świadczy, że jednak mimo wszystko cały proces i jakby organizacje funkcjonują pomimo wszystkiego normalnie.